Cześć moi kochani! Trochę mi się tak pstyknęło, wiecie, że no, nie tak bardzo, no wiecie. Okej. Chcę wam powiedzieć, szukałam przed chwilą gumki, a, a w ogóle nie widziałam nigdzie jakiejś tam gumki, wiecie. Nie widziałam żadnej gumki, ani nic. Nie widziałam gumki, ale widziałam tam jakieś zabawki. Nie wiem dlaczego, ale wróćmy do rzeczy. Wróćmy do tego. Bardzo was lubię. Te warkocze nie są... Cześć, kochani. W dzisiejszym odcinku, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będziemy karmili ją. Chodź, Lun, chodź Nati, nie wstydź się. A gdzie jest jej butelka? Tutaj jest. Okej. Tutaj jest jej łóżeczko. Nasza Nati. O, hejka! Cześć! Jak tam witać? Ja się chwilkę napiję. Kup, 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 kup. Lup, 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 lup. O, już się napiłam, ale przeźroczyste i fajne piciu. Oglądajcie do końca. Oglądajcie do końca. Oglądajcie. No to cześć! Okej, ja sobie włożę tą opaskę. Och, trudno się. Nie czekajcie. Poradzę sobie. Na pewno. Zobaczcie. Mam już? Okej. I łóżeczko odkładamy. No to proszę bardzo. Czekajcie. Jej pościel. Ona jest za duża. Trzeba jej zrobić tę fajną pościel. No musi być różowa, no bo Cutie lubi różowa. Okej.
Okej, okej. Okej. Tu malujemy pościel. Malujemy, malujemy. No bo to musi być w końcu różowe. Kołdra, wszystko musi być różowe. Oczywiście dla niej. No co, ja lubię różowy, prawda? Jak ktoś lubi różowy, dajcie łapkę w górę, czy lubicie różowy. No bo ja bardzo, wiecie, jaki on jest fajuśny. Wiecie? To nieprawda, ja nie cierpię różowego. Czasem go uży- używam. Mam bardzo dobrą chrypkę. A raczej niedobrą. Posłuchajcie, moja mama ma straszny katarek. Jest... Jest... Mm, bardzo chora. Więc... Myślę, że nie pójdę na urodziny Tymona. Tak myślę. Wiecie, ten Tymon z przedszkola. Okej, nie będę o tym mówiła, no bo niektórzy nie znają. Więc okej. Świetnie, bellissimo. Ja chcę, żebyś pomalowała te serduszko na różowo. No dobra, dobra. No co, muszę pomalować na różowo. Cutie mnie prosiła. Zobaczcie, no, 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 po prostu róż jest bardzo fajny. Wiecie co, oglądałam kiedyś taki filmik. Oglądałam taki filmik.
Oglądałam taki filmik, który, który, który był bardzo fajny. A, co się tu dzieje? Uff, raczej nie fajny. Okej. Kukuryku. Cześć moi kochani. Ja muszę iść. Okej. Przechodzimy do zdania. Było bardzo fajnie. Ale fajnie imprezka na maksa. Okej. Mama na pewno się będzie cieszyła. Jak mówię, imprezka to na maksa. Hmm. Czekajcie. Pójdziecie ze mną. <laughs> Ale fajnie. Mama, wiesz co? Jak pooglądasz mój filmik, to do końca musisz oglądać. No bo jak włączasz filmik, to włączasz. Jak nie chcesz, to nie chcesz. Ale jak chcesz, to musisz w całości oglądać, więc pa! Oglądaj moje filmy! Ech, ech. Raczej bajki niż filmy. Okej. Powiem wam coś. O, wow, kredka mi spadła. Okej. Wow. A! A! Głupia. Au, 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 au. Boli. Okej. A! Mm, Chcesz piciu? Nie. Nie wiem, jak to zrobić. Ej, gdzie jest kreda? Gdzie jest kredka? Czy gdzie jest kredka? <laughs> Tutaj jest. Jakby mogła zapomnieć, moi kochani. Okej.
Cutie, co ty tutaj robisz? No co, jak chodzi o moje prześcieradło, moje prześcieradło, to ja też muszę na nim być. Widzowie wszyscy słyszą. Ale serio. No serio? No dobrze. No to jak, jak poszliśmy, ała. Jak byliśmy w temacie. To znaczy, jak byliśmy w temacie. Oj. To się otwiera. Zobaczcie. Oj. Uuu. Cześć, ja, ja jestem Sara z waszego przedszkola, no wiecie. Zaczarowany świat Sary, mój filmik się nazywa. Oglądajcie mnie. Cześć. Okej. No, cutie. Cutie, siadaj. Cutie, ty. A ja nie jestem cutie, tylko cutie. A cutie, jak to ma być cutie. Zobaczcie. O, cześć. No, jak zakończyliśmy, to, to właśnie, to chciałabym wam opowiedzieć, jakie jest wasze nazwisko. Kliknijcie. No, bardzo fajne. Trochę jestem brudna, dzisiaj miałam się umyć, ale nie wiem, czy, czy Sara pozwoli. No nie wiem, no wiecie, no. No. Ej, Lana! A czy dzisiaj mnie wykąpiesz? No pewnie, że tak. Au. Lana mówi, że mnie wykąpie. Będzie ciekawie. Oglądajcie, jak się kąpię. No bo to będzie zabawa, kąpcie się z nami. Hihi, ale będzie fajnie. Wiecie, jak fajnie było, jak byłam nad morzem? Tam było tak fajnie. No dobra, już, już, już. A ty idź spać. Hej, ja nie lubię iść spać. No to polubisz. Dać łapkę w górę, czy lubicie spać.
No bo... No bo co? No bo... Nasza... Jak ty się nazywasz? No przecież nazywam się Lana. Dianka. Nasza Dianka strasznie nie lubi spać, to znaczy, że ona... No co, nie lubię spać, a to jest normalne. Ała! Cutie, głowa mnie boli, Cutie! A, Cutie, przestań. Idź spać. Okej. Okay. Okej. Cutie idzie spać. Jak jej mogę to zrobić? Co tak się silisz? No bo nic się nie silę. Przestań. Nie, ja to dam tu. Mhm.